Nowy duży bug w CS-ie 2, rating 3.0 i aktualizacja marketu Steam. Tak, marketu Steam. Będzie ciekawie, więc łapkę w górę koniecznie zostaw, a my lecimy. A więc przyjacielu, na samym starcie w ostatnim czasie Reddit zalewany jest takimi oto i demkami, w których możemy zobaczyć liczne bugi odnośnie tego, że gracze są przeteleportowywani pod mapę i spadają w otchłań, jak to możemy zobaczyć w miejscach, w których totalnie nie powinno się to wydarzyć, w miejscach, gdzie normalnie mamy tekstury, gdzie mamy podłogę, gracze pod nią spadają, więc są to dosyć dziwne błędy. Z tego co słyszałem, pojawiły się przy okazji właśnie ostatniego update'u, więc nie wiem do końca jak to usprawiedliwić. Nie dzieje się to oczywiście zawsze, że po prostu powstały takie jakieś dziury na mapie globalnie, tylko w niektórych przypadkach, więc z tej perspektywy jest to naprawdę, naprawdę dziwne. No i muszę przyznać, że jeżeli coś takiego mi się wydarzyło podczas meczu, no co najmniej bym się uśmiechnął. Wiadomo, wkurzyłbym się, wkurzył, ale z drugiej strony no jest to strasznie, strasznie absurdalny błąd. Kolejna kwestia, to pewnie pamiętacie, kilka dni temu informowałem was o czymś takim jak Volatile Case, czyli taka jakby dziwna skrzynka, o której to właśnie znaleźliśmy przecieki w plikach gry i tutaj Tor rozkłada to trochę na czynniki pierwsze, że według niego najprawdopodobniej będzie to wyglądało w ten sposób, że jakaś skrzynka, kiedy otrzyma ten status, nazwijmy sobie Volatile, czy Volatile, coś takiego, no to wtedy będziemy mogli wybrać, czy po prostu otwieram ją normalnie, czy korzystając z tego trybu Volatile otrzymujemy jeden konkretny przedmiot, który chcemy z niej uzyskać. Przykładowo, nie wiem, jakiegoś czerwonego skina, po prostu wybieramy sobie jednego skina, którego chcemy bez całej skrzyni. Tylko że nie możemy go w żaden sposób opchnąć, w żaden sposób sprzedać na rynku, tylko możemy z niego korzystać, więc tak trochę łączy mi się to z wypożyczaniem skinów, że wtedy być może będzie jakaś opcja, żeby nie wypożyczać po prostu wszystkiego, tylko że będzie można wypożyczyć konkretnego skina, coś takiego, albo że będzie można w jakoś na dłuższy sposób po prostu mieć tego skina i nim nawet grać. Strasznie dziwne zagrania. Nie rozumiem, czemu Valve w tym kombinuje. Mam wrażenie, że dosłownie nikt, ale to nikt nie prosił o coś takiego i nie wiem, po co w ogóle w coś takiego się bawić. No ale okej, zobaczymy, co to będzie tutaj wyglądało i może być dosyć, dosyć ciekawie. Stój, przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co 24 godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj ja zgarniam coś za 8 groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo AWP, albo M4. A gdzie takie cuda? Ano na CSGO Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci 10% bonusu do doładowania i 2 zł i 10 groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Kolejna sprawa to rating 3.0 ogłoszony przez HLTV. Kilka tygodni temu, miesięcy temu właściwie informowałem was o ratingu 2.1. Teraz mamy rating 3.0, czyli tak jak to HLTV trochę teasuje, dosyć mocną rewolucję, zmianę na wielu frontach. Najważniejszą kwestią jest dodanie czegoś takiego jak round swing, czyli w dużym skrócie takiego algorytmu, który oblicza, jak duży dany gracz miał wpływ na daną rundę. Czyli przykładowo, jeżeli ktoś zrobił 3 fragi, no to należy te 3 fragi odróżnić od po prostu exit killi, że bomba wybuchła i potem wszystkich zaciupał, od tego, że po prostu zrobiąc 3 kille wszedł na bombsite, dzięki czemu podłożyli pakę, dzięki czemu wygrali rundę.
W dużym, dużym uproszczeniu, że teraz jakby kill killowi nie będzie trochę równy, albo właściwie jego oddziaływanie na dane to właśnie starcie nie będzie takie zero-jedynkowe. Jest to jakiś bardziej skomplikowany algorytm, z tego co tutaj rozumiem, więc brzmi to dosyć dobrze. W ogóle owy rating zaczyna mi bardziej przypominać bardzo skomplikowany algorytm, który bierze pod uwagę masę różnych zmiennych, niżeli po prostu stricte jakiś tam lekki algorytm, który po prostu przelicza jakieś dane, które do niego tylko wchodzą i wypluwa z tego jakąś liczbę. Tylko faktycznie wszystko wskazuje na to, że to jest troszeczkę na wyższym poziomie. Przynajmniej takie mam wrażenie, kiedy o tym wszystkim czytam. Dodatkowo to jest kilka różnych kwestii, o które według mnie są mniej lub bardziej ciekawe. Jak chcecie, możecie sobie zastopować i oczywiście przeczytać. I moglibyśmy o tym gadać godzinami, ale dla mnie i tak najciekawsze jest to, jak to będzie się sprawowało w praktyce. Jest duża szansa, że coś tu będzie zmieniane, coś tu będzie jeszcze jakoś w jakiś sposób poprawiane, więc być może wtedy sobie o tym bardziej pogadamy. Kolejna kwestia to, jak możemy zobaczyć, rozpoczęcie się eSports World Cupa, który, jak to możemy zobaczyć, trwa w najlepsze. Najlepsi z najlepszych tutaj się zebrali, by powalczyć o 1 250 000 dolarów, bo taka pula nagród tutaj czeka właśnie w Arabii Saudyjskiej, w Rijadzie. Jak to możemy zobaczyć, pierwsze mecze już wystartowały. Należy zwrócić uwagę na właśnie obecnie trwające mecze. Jeszcze rezultatów nie ma, bo to dopiero przed chwilą się zaczęło, więc myślę, że esportowych emocji teraz, na przestrzeni właśnie tego tygodnia aż do niedzieli, no nie zabraknie. Wielki finał w systemie Best of Five będzie czymś mega, mega ciekawym. Jest to na pewno jedno z większych albo bardziej hucznych wydarzeń w ciągu roku, więc myślę, że warto sobie po prostu to też śledzić. Dajcie znaka też, komu kibicujecie. Jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko się tutaj potoczy. Jesteśmy na samym, samym starcie. Drużynę, jak możemy zobaczyć, dosłownie z samego topu, więc nie będzie lipy, nie będzie wiochy. Kolejna kwestia to wczoraj na Faceicie starli się ze sobą Monzi, Yekindar i Bit przeciwko Zaju oraz Flamesowi. No i możemy zobaczyć, jaki był wynik tego właśnie oto i spotkania. Spoko, myślę, że spoko i możemy przejść dalej do jednego z większych newsów dzisiejszego dnia, a mianowicie Complexity oficjalnie opuszcza właśnie scenę CS-a dwójki. Jak to możemy zobaczyć, zwracają oni uwagę na problemy finansowe i jest to dosyć przykra sytuacja ze względu też na CEO, który miał bardzo podejście takie, że on w jakiś sposób właśnie bardzo mu zależy na powrocie sceny NA, na to, że chce faktycznie tu mieć jakiś wkład, że chce ją troszkę zrewolucjonizować i że naprawdę mu zależy nie tylko z perspektywy jakiejś biznesowej, tylko właśnie po prostu on sam by chciał właśnie doprowadzić do jakiegoś takiego wzrostu i powrotu sceny NA. No jak widzimy, niestety się nie udało, w wyniku czego ich roster został przejęty przez Passion UA. Możemy zobaczyć, że tacy gracze właśnie grali w owej to formacji. Należy sobie zwrócić uwagę, że Complexity jest to drużyna, która naprawdę długo z nami była w CS-ie, od 2015 roku, może tutaj z małymi przerwami, ale jednak należy zwrócić uwagę, że w pewnym momencie byli nawet na piątym miejscu w rankingu HLTV, więc naprawdę czapki z głów i szacun. Należy sobie zwrócić uwagę, że tutaj naprawdę wielu graczy się przewinęło przez ową formację i to trzeba sobie przyznać, że naprawdę, naprawdę gracze z najwyższej półki, tak jak chociażby tutaj Coldzera mogliśmy zobaczyć, Rush chociażby, więc myślę, że spoko o tym wiedzieć po prostu. No pamiętam czas, jak Complexity było naprawdę z jedną z najbardziej, bardziej liczących się organizacji w CS-ie, potem może ich znacznie trochę spadło, no ale cóż, na chwilę obecną musimy tutaj jakby zapomnieć tej formacji. Ich największym osiągnięciem było właśnie wygranie Blasta w 2020 roku, jak to możemy tutaj zobaczyć, więc dosyć, dosyć ciekawie. Kolejna kwestia, która nas tutaj czeka, to to, że Owe naklejki troszkę zyskują na wartości, z tego powodu, że wiele członków community obstawia, że to jest faktyczny odwrót Complexity i faktycznie przez długi czas owej formacji nie zobaczymy. Nie jest to tylko i wyłącznie utrata jakiegoś rosteru, czy po prostu kwestie transferowe, tylko naprawdę owa organizacja żegna się z CS-em na długi, długi czas, w związku z czym nie dziwią nas tutaj wzrosty. Stąd też rada dla ciebie, sprawdź sobie, czy przypadkiem jakieś Complexity naklejka cię gdzieś nie zawieruszyła, bo być może będziesz w stanie dzięki temu troszeczkę sobie zarobić. Myślę, że spoko o tym wiedzieć. Tak samo jak, proszę Państwa, istny banger. To, co się tutaj wydarzyło, szczerze do końca w to nie wierzę, ale mamy update marketu Steam. Tak, nie Steama, nie CS-a, tylko marketu Steam. Możemy zobaczyć, że doszło tutaj do konkretnej rewolucji całego to interfejsu, który ma wyglądać totalnie, totalnie w inny sposób. Należy sobie zdać sprawę z tego, że teraz powinno to wszystko być bardziej przyjazne, bardziej przyjemne, ale myślę, że dla nas najważniejsze jest, żeby to po prostu bardziej działało, żeby nie było sytuacji, że to co chwilę jakoś tam wywala, czy że nie da się czegoś znaleźć, czy są jakieś duże problemy, tylko najważniejsze dla nas jest chyba, żeby to działało. W związku z czym należy sobie powiedzieć, że spoko ruch, jeżeli to nie będzie tylko i wyłącznie wygląd, tylko coś jeszcze za tym będzie szła jakaś optymalizacja, to już naprawdę zarąbiście, ale sam wygląd to myślę, że też ważna kwestia, no bo umówmy się, ten Steam dosyć mocno przestarzały. Wszystko wskazuje na to, że jest to w trakcie trwania jakichś zamkniętych testów, nie tyle co zamkniętych, co że jest to jakaś beta, gdzieś tutaj zresztą nawet przeczytałem właśnie, że tak, że to jest właśnie jeszcze cały czas w becie, w związku z czym możesz przełączać między starą i nową wersją. No i co, należy sobie powiedzieć, że jest to zmiana według mnie totalnie na plus. Ten wygląd był mega przestarzały, tak na tą sprawę od zawsze to wszystko wyglądało w jeden jednakowy sposób, więc liczę, że teraz się to faktycznie zmieni. A skoro na markecie już jesteśmy, należy sobie zwrócić uwagę na MK Evil Daimyo, która, jak to możemy zobaczyć na przestrzeni ostatnich dni, dosyć mocno podrożała. Na przestrzeni tygodnia robi prawie dwukrotność, więc jeżeli chodzi o takiego zwykłego, szarego playskina, no to muszę przyznać, że wcale nie najgorzej. Należy również zwrócić uwagę na to, że jesteśmy stosunkowo wysoko, jeżeli chodzi o cały market, w związku z czym realizacja zysków teraz może nie być najgorszą opcją. Ja jestem bardzo ciekawy, jak to się dalej potoczy, jak to będzie dalej oczywiście wszystko wyglądało, bo tutaj pokazuje, że to jest przy wyszukiwaniu, więc jak sobie na przykład inną AWP. A, to już działa! Okej, czyli to jest takie 50-50, że tutaj już widzę, że wyszukiwanie jest totalnie nowe, ale te strony są stare. A, to ja myślałem, że to jakoś większej ilości jakby miejsc jest zmienione i że faktycznie jakoś trochę bardziej to widać. Tutaj jest ten inny interfejs, okej, teraz czaję. Czyli jest to jakiś fragment, funkcja w wersji beta, faktycznie, wszystko by się zgadzało. No i okej, mogę sobie wybrać tutaj, że karabin snajperski, na przykład AWP, tak? No sztos, ładnie to wygląda. Muszę przyznać, że nawet dobrze to działa z perspektywy Steama, że to wszystko jest bardzo responsywne, bo na Steamie często był jakiś przycisk, który się klikało i średnio to działało. Tutaj niby to działa, ale jeżeli to jest tylko i wyłącznie update, jeżeli chodzi o pole wyszukiwania, jeżeli chodzi o filtry, no to kurde, spodziewałem się, że tutaj całość będzie inaczej wyglądała, no. Szczerze miałem na to nadzieję. No ładne, fajne, no nie powiem, że brzydkie, no nie. Ale z drugiej strony, no szczerze chyba liczyłem na coś więcej. Ale to tylko i wyłącznie moje zdanie, pochwal się swoim, koniecznie łapkę w górę zostaw i widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, strzała!